Co tam u ciebie? Jadłeś McFlurry w Maczku? No Tiger, ty ciągle jesz tego maka. Nieprawda, tylko codziennie jem maka. Sam to mówisz. A w ogóle cieszysz się, że wyjeżdżamy do Stanów. Ja przynajmniej na pewno. A ja pójdę sobie na skatepark z koleżkami. Dobra, tylko pamiętaj zabrać. No możesz lepiej będzie, żeby zabrać hulajnogę, no wiesz. No wiesz co. Dobra. Ale elektryka. No dobra, tylko weź kasę, no wiesz skąd. Skąd ta swoje. Okej, to pa! Zostawcie suba i lajka! Dokładnie, zostawcie suba i lajka. Cześć.